Shitey little elephant.
Gdy krótko po premierze Baldur's Gate 3 zobaczyłam na materiałach fragmenty z pociesznym słonikiem z fajką i kieliszkiem, który się unosił wśród ludzi i stolików w jakiejś tawernie, pomyślałam, że pewnie zaprzyjaźnię się z tą postacią w trymiga. Uroczy, dryfujący słonik, przywodzący skojarzenia z łagodnym i naiwnym Dumbo z kreskówek Disneya, ale tutaj w wersji dla dorosłych, z kieliszkiem wina i fajką w zębach, jako atrybutami, zwiastującymi barwne usposobienie i questy pełne porywających zwrotów akcji. Ale kto to w ogóle na to wpadł? Słoń z fajką. Tym bardziej zaintrygowało mnie to unoszące się w powietrzu stworzenie, zaburzające stereotypowy wizerunek dobrotliwego, zwalistego słonia, chętniej odwiedzającego puby i imprezy niż rezydującego na wybiegach ogrodów zoologicznych. W miarę postępów w rozgrywce okazało się, że słonik to nikt inny jak śledcza Valeria i w społeczności uznawana jest za jedną z najbardziej nielubianych postaci w Baldur's Gate 3. Kim jest Valeria i czym zaskarbiła sobie nieprzychylność graczy? Formalnie rzecz ujmując, Valeria to holifantka należąca do grupy stworzeń określanych jako niebianie, zamieszkujących wyższe sfery. Jest to grupa istot, które są w pewnym sensie taką siłą przeciwstawną do diabłów, demonów zamieszkujących niższe sfery piekielne. W publikacji Dungeons and Dragons Baldur's Gate Descent into Avernus ta grupa istot została opisana następująco. Holifanci to niewielkich rozmiarów niebianie o praworządnym i dobrym usposobieniu. Holifanci są łagodnymi i dzielnymi stworzeniami, a ich domeną są wyższe sfery. Sprzymierzone z siłami dobra istoty i bóstwa posługują się nimi w charakterze posłańców i pomocników. Holifanci cenią sobie przyjaźń i szczerość. Holifant wygląda jak miniaturowy słoń z połyskującym złotym futrem i niewielkimi trzepoczącymi skrzydełkami, które pozwalają na przemieszczanie się w powietrzu. Pomimo że miły i uprzejmy, holifant będący świadkiem zła nie omieszka ukarać sprawcy. Ich perliste kły nie stanowią zagrożenia, ale przy pomocy uderzenia z trąby holifant potrafi ogłuszyć przeciwnika lub go zakleszczyć w promiennych iskrach pozytywnej energii. Holifant jest także obdarzony silną wrodzoną magią, która pomaga mu zwalczać zło i chronić przyjaciół. Na spotkanie owego słonika przyszło mi zdziebko poczekać. Zobaczyłam się z nim, a w zasadzie z nią, dopiero w trzecim akcie w Rivington, w miejscowej świątyni Otwartej Dłoni. Zastajemy ją tam w trakcie rozmowy z siostrą Janis, a dyskusja dotyczy zabójstwa ojca Lograna.
Look, investigator. Brilgor might have been a criminal, but he was no murderer. You're missing something. You have to be.
Enough, Yanis. Listen to yourself. You are defending a man who ritually slaughtered your high priest. The evidence speaks for itself. Brilgor killed Father Lorgan, then, be it out of shame or profane duty, offed himself with the same blade.
Case closed, Sister Yanis.
Shitey little elephant.
Podejrzenie za dokonanie tej zbrodni pada na uchodźcę. Valeria jest nieco wzburzona i w dyskusji informuje swoją rozmówczynię, że wyniki śledztwa jednoznacznie wskazują na winę uchodźcy, który wraz z falą innych przybyszów uciekających przed hordami wojsk szukali schronienia w murach miasta. Mimo protestów siostry Janis, Valeria stanowczo oświadcza, że sprawa jest rozwiązana i zamknięta, chociaż zamknięcie tej sprawy opiera się na przypuszczeniach, a nawet nie na poszlakach. Jeżeli podejmiemy się misji rozwikłania zagadki, będziemy musieli poszukać dowodów na własną rękę, aby ponownie móc się skonfrontować z Valerią. W toku postępowania dosyć szybko natrafiamy na kolejne dowody. Między innymi możemy przesłuchać za pomocą czaru nieżywego już domniemanego sprawcę oraz zwłoki samego ojca Lograna. W podziemnych korytarzach świątyni znajdujemy także narzędzie zbrodni, a na końcu docieramy do szczegółowych notatek wskazujących, że morderstwo jest częścią większego spisku kultystów Bhaala. Ze znalezionymi dowodami kierujemy się do śledczej Valerii, która akurat przysiaduje w lokalnym przybytku Shares Cares, gdzie oddaje się relaksowi i degustacji wina. Kiedy ujawniamy przed śledczą szczegółowe dowody, ona robi wszystko, aby dowody podważyć i wykazać, że są niewystarczające. Pomimo na przykład znalezienia narzędzia zbrodni, domaga się kolejnych dowodów i jest bardzo niechętna do zrobienia czegokolwiek. Ze swojej strony nie podejmuje żadnych działań, zamiast tego piętrzy problemy.
Another case closed, another bottle open. Huzzah to Valeria! <laughs> Hang on a tick. I recognize that face. You were talking to Yanis after I left the temple. I'll bet she's put you up to something. Why must you busybodies insist on interrupting a perfectly good night? Ugh, I know that look. You remind me of Devella. Fine. If you doubt my conclusions, out with it. What have you found? My assistant. She's posted in the lower city investigating Duke Stelmane's murder. Now, back to it. What have you found? That doesn't make sense. Why would this dwarf kill Father Lorgan? I need something more than vague allegations. I want something compelling, hard, tangible evidence, and nothing less.
While that is startling, it still doesn't disprove my theory that Brilgor killed Father Lorgan, does it? That's what you need if you want to change my mind. Hard evidence. A reason, too, if you're at it. Why was Lorgan killed? That's quite the discovery. Doesn't tell me everything, though. Why was Lorgan killed? Could doesn't quite cut it here, I'm afraid. I need a solid, provable motive. Come back when you've got some real evidence. I presume you've found something interesting to discuss if you're interrupting me again? A Bhaal plot. You as well? Devella's been harping on about Bhaal for months. Fancies herself something of an expert. I assumed it was just a bunch of conspiracy codswallop and fear-mongering. But she's been unusually insistent about this one, even for her. <sighs> Oh, fine. I'll bite. What's your theory? No need to wave documents at me. I'm already drowning in paperwork as it is. Constable Devella is going to be a real pain in the trunk about this. Since you seem to be on an obnoxiously similar wavelength, why don't you seek her out? She'll be at the Elfsong Tavern. Show her the list, and I'll stay and inform the Fist here. Oh, and you'll need this pass. It'll give you access to the lower city. Well?
Przyparta do muru śledcza nareszcie daje za wygraną. Zrezygnowana faktem, że w obliczu przytłaczających dowodów nie da się już bagatelizować i zamieść sprawy pod dywan, daje nam przepustkę do miasta z poleceniem odszukania szeregowej Develli, która wiedziona jakąś niezrozumiałą dociekliwością miała już jakiś czas temu podejrzewać, że we wszystko zamieszany jest kult Bhaala, na co teraz już w zasadzie znalazły się konkretne dowody. Tak, dobrze słyszycie. Śledcza Valeria nie zamierza maczać w tym wszystkim trąby. Oburzona zakłóconym spokojem wręcza nam glejt, a sama udaje się w bliżej nieznanym kierunku. Po przekroczeniu bram miasta udajemy się do tawerny Elfia Pieśń. Tam na piętrze znajdujemy Dwellę w trakcie prowadzenia czynności na miejscu zabójstwa Duke Stelmane. Poczciwa funkcjonariuszka Dwella, w przeciwieństwie do Valerii, jest skrupulatna, wnikliwa i bardzo poważnie traktuje swoje obowiązki.
Oh, bollocks! I told those idiots not to let anyone through. You. Name, rank, and reason for interrupting an active crime scene. For your sake, the last one better be bloody good. To fetch her another bottle of mead, no doubt. Yes, I'm Devella, the unfortunate colleague. Unless you've got useful information, leave me to my work. Duke Stelmane's dead, and I've got to find who killed her. Bhaal? That's exactly what I... Wait, how do you know about that? <sighs> It's becoming something of an obsession of mine. You see, these murders have been cropping up all over the city. They're always the same. Victim paralyzed by poison, absolutist symbol scrawled on the floor in blood, hand removed pre-mortem. The symbol's the bit that bothers most. You use poison when you want to get away with murder. So why leave a symbol at the scene of the crime? Doesn't make any sense.
Po wyjawieniu rewelacji o tym, kto stoi za morderstwami, co jest praktycznie potwierdzeniem wcześniejszych przypuszczeń, Dwella oddala się, aby ostrzec przed zagrożeniem patriarchów miasta. W zależności od naszego stylu rozgrywki, Dwellę możemy jeszcze spotkać nieco później. Przeczesując miasto, natkniemy się na kolejne lub niedoszłe ofiary kultystów Bhaala. Odnalezione tropy prowadzą nas do ukrytej w podziemiach miasta kryjówki zwanej Trybunałem Mordu. Tam spotykamy starego dobrego znajomego, Sarevoka. Odbywamy krótką debatę i po wysłaniu go na wieczny odpoczynek plądrujemy przybytek. Dalej na specjalnie przygotowanej arenie znajdujemy skrępowaną Valerię, która została porwana przez kultystów i zakuta w łańcuchy. Jako reprezentantka sił dobra miała służyć za zwierzę do zarżnięcia podczas krwawego rytuału inicjacji dla wyznawców Bhaala.
Citizen, thank the gods you're here. My wrinkles are starting to chafe. As an officer of the law, I demand you free me at once. Get here and free me at once! You! Free me at once! They're supposed to be locked up, not me. Get me out! Thanks for freeing me so quickly. No idea what those Bhaalist Burks had planned with me, but those chains were starting to chafe. Though I do wish you'd figured this all out before I put the blame for Father Lorgan's murder on that poor refugee. Well, at least it's over now.
After our chat at Sharess's Caress, I thought it best to polish off the bottle I'd started. I started coming over all woozy. My joints stiffened up quicker than a brothel browser's loins. Paralyzed. My vision went black. When I woke up, I was in chains. Overall, a terrible ordeal. One deserving of a drink. I bid you good day, but it's been royally shite all round. You might not be finished. I am. It's plain to see that I'm well out of my depth here. But you, well, you gave these reprobates a proper seeing to. You clearly have what I don't. Courage, insight, heroism. The city needs you. I overheard these pigs talking. There's a Bhaal temple deep within the old Undercity that the cult is using. A century ago, it was destroyed by a group of heroic sorts. Let's hope history repeats itself, eh? This place is foul as piss. I'm out of here.
Chociaż uratowana w ostatniej chwili, w opłakanym stanie, Valeria w dalszym ciągu nie robi nic, co by ociepliło jej wizerunek. Co prawda nareszcie przyznaje się do błędu i stwierdza, że mamy cechy, których jej zabrakło, na przykład heroizm, przenikliwość, ale tuż przed opuszczeniem przybytku daje jasno do zrozumienia, że najpilniejszą rzeczą w tym momencie jest opróżnienie kolejnej butelki. Dobra wiadomość jest taka, że Valeria po uratowaniu z opresji będzie naszym sojusznikiem w walce z ostatecznym zagrożeniem, mózgiem Nestorem. Na posadzce sanktuarium, gdzie oswobodziliśmy Walerię, znajdujemy jej podróżny kuferek z osobistymi przyborami, fajkę, sziszę, puste butelki, a także prywatny, odręcznie spisany dziennik. Lektura tego ostatniego wskazuje, że słabość do procentowych trunków i nonszalancki stosunek do obowiązków to chleb powszedni dla leniwej holifantki, z czego była znana od dawna w niebiańskich sferach. I to właśnie te słabości charakteru sprawiły, że została oddelegowana z wyższych planów na powierzchnię do wrót Baldura, gdzie po prostu realizowała swoją filozofię nie przejmowania się niczym. Valeria jest przykładem na to, że wystarczy nic nie robić, aby zło kwitło i rosło w siłę. Trudno to zarzucić Valerii, że jest złą postacią, bo nie jest. Pomimo że technicznie rzecz ujmując nie jest antagonistką, jak na przykład Orin czy Ketheric, jej bierność czyni więcej szkód niż aktywna działalność przestępcza gangów w mieście. Valeria teoretycznie działa po jasnej stronie mocy, dlatego nikt nie podejrzewa jej o złe zamiary i nie jest ona na celowniku sił porządkowych. Z racji swojego urzędu zobowiązana jest do dbania o spokój, pokój i przestrzeganie prawa.
W chwili, gdy ją poznajemy, jej zadaniem jest szukanie mordercy, czego ona absolutnie nie robi, przez ignorancję, lenistwo i złą interpretację pojęcia work-life balance. Lecz później okazuje się, że w istocie zamiast pełnić należycie swoje obowiązki, woli przesiadywać w knajpie i oddawać się swojemu nałogowi. Całą robotę wykonuje za nią podległa jej Devella, która od dłuższego czasu próbuje rozwikłać serię zagadkowych morderstw. Valeria natomiast nie tylko nie przyjmuje do wiadomości kolejnych sygnałów i dowodów, ale celowo bagatelizuje i torpeduje wszystkie starania, aby na pewno nie być zmuszoną do podjęcia pracochłonnych, wymagających wysiłku działań. Dociekliwość Develli jest Valerii nie na rękę, bo zmusza do jakichkolwiek aktywności, które odciągają od innych ciekawszych rozrywek. Zamiast tego woli ignorować fakty, pomijać wskazówki, jak piskorz wykręca się od podejmowania podstawowych działań, wręcz sabotuje pracę swoich funkcjonariuszy oraz ochotników jak my. I kiedy się wydawało, że masz już całkowity wachlarz cech, którymi się może szczycić godna wszelkiego potępienia antypatyczna postać w grze, do kompletu dochodzi jeszcze to.
You might not be finished. I am. It's plain to see that I'm well out of my depth here. But you, well, you gave these reprobates a proper seeing to. You clearly have what I don't. Courage, insight, heroism. The city needs you. I overheard these pigs talking. There's a Bhaal temple deep within the old Undercity that the cult is using. A century ago, it was destroyed by a group of heroic sorts. Let's hope history repeats itself, eh?
Mind who you call history, Hollyphant.
Very good. Now, less talk and find that temple. This place is foul as piss. I'm out of here.
Tak, Valeria, o ile zechcemy ją uratować, przyznaje bez bicia, że to my mamy te cechy, których jej brakło. Ale nie wykazuje przy tym należytej skruchy i chęci poprawy. Jej głównym marzeniem jest odkorkowanie kolejnej butelki trunku. Valeria jest typowym szkodnikiem, któremu może nawet ciężko byłoby postawić zarzuty o niedopełnienie obowiązków. Czyni zło, nawet sama nie zdając sobie z tego sprawy. Jest skorumpowanym stróżem prawa, którego nikt nie posądza o złe intencje, bo tych intencji nie ma. W istocie ona nie ma żadnych intencji. Valerii nie przyświecają żadne cele. Formalnie nie działa na konto zła, a będąc teoretycznie po stronie dobrych, nikt ją o nic nie posądza. Dlatego zachowując pasywność, przysługę wyświadcza wszelkim szumowinom, którzy w niezmąconym spokoju mogą kręcić swoje ciemne i krwawe interesy.
Valeria jest antypatyczną postacią z jeszcze jednego powodu. To totalna ameba, niegrzesząca intelektem, pozbawiona ambicji, pasji i dążeń. Co by mogło chociaż w najmniejszym procencie odkupić jej winy lub pomóc zrozumieć motywację. Podczas gdy inni antagoniści potrafią zaimponować i wkupić się w nasze łaski przebiegłością, wytrwałością w dążeniu do celów, nawet jeżeli to są podłe cele. Valeria epatuje obojętnością i uzależnieniem od używek. Nawet najbardziej niecne uczynki czarnych charakterów mają jakieś podłoże. Czy to jest chęć zemsty, czy utracona miłość, albo dążenie do władzy. U Valerii wytłumaczeniem są bierność, mierność oraz brak jakichkolwiek wartości. I żeby ona chociaż była ładna albo dowcipna.
As an officer of the law, I demand you free me at once. Get here and free me at once!